Nasi wrogowie stosują prosty mechanizm i powtarzają go z zadziwiającą bezczelnością. Co gorsza, Jarosław Kaczyński, wytrawny skądinąd gracz polityczny, daje się łatwo ogrywać. Zagrywka z łagodną kampanią prezydencką była łatwa do rozszyfrowania. Wystarczyło słuchać ostrzeżeń wrogów i postępować odwrotnie. Najtrafniej ten mechanizm pokazał Aleksander Ścios w tekście My opozycja na Salonie 24. Absolutny prymat przysługuje jednak grupie rządzącej w nadążaniu za rosyjskimi instrukcjami dotyczącymi komentowania zachowań opozycji wobec tragedii smoleńskiej. Generalną zasadę związaną z interpretacją postawy PiSu sformułował już 12 kwietnia 2010 roku moskowski Komsomolec, gdy obwieścił, że jest już pewne, iż śmierć Kaczyńskiego zostanie wykorzystana do celów politycznych. Dla pewności instrukcję powtórzono po kilku dniach w publikacji Komsomolskiej Prawdy, gdzie pojawiła się wypowiedź Siergieja Markowa, deputowanego do Dumy Państwowej, który wyraził obawę, że katastrofa pod Smoleńskiem i tragedia katyńska będą wykorzystywane w kampanii wyborczej, co po raz kolejny nastroi zwykłych Polaków przeciwko Rosji i ochłodzi dwustronne relacje. Już kilka dni później w wypowiedziach ludzi Platformy pojawiły się zarzuty, jakoby prezes PiS chciał wykorzystywać śmierć brata w wyścigu do Pałacu Prezydenckiego. 26 kwietnia poseł Platformy Obywatelskiej Adam Szejnfeld, komentując decyzję Kaczyńskiego o kandydowaniu, ostrzegł, że jeśli PiS i Jarosław Kaczyński będą chcieli wykorzystać dramatyczną, traumatyczną sytuację, to tylko zaszkodzą tym swojej kampanii. Zaś ówczesny kandydat PO Komorowski nie omieszkał podzielić się uwagą, że druga strona, prowadząc kampanię, umiejętnie zagospodarowuje nastrój żałoby. Trzeba bardzo uważać, żeby nie tworzyć wrażenia nadużywania nastroju żałobnego. Koniec cytatu. Kampanię prezydencką 2010 roku można było więc wygrać, tylko wykorzystując w niej Smoleńsk i nastrój żałoby narodowej. Tak przynajmniej twierdzili nasi wrogowie. Jarosław Kaczyński jednak nie zrobił tego, czego najbardziej obawiał się układ. Posłuchał swoich speców od wizerunku i sztabu wyborczego, a ci słuchali biłgorajskiego członka z ramienia.
W marcu bieżącego roku ostrzegałem, po co jest zabawa z sondażami dającymi nadzieję na demokratyczne zwycięstwo w najbliższych wyborach. Pozwolę sobie zacytować fragment artykułu, który wtedy napisałem, dlaczego przekręcili wajchę. Obecne zabawy sondażowe, dające PiS wielkie szanse, mają więc być dla opozycji fałszywą nadzieją, że władzę da się odzyskać w jesiennych wyborach. Mają skłonić Jarosława Kaczyńskiego do łagodzenia nastrojów i do niekonfrontacyjnego przygotowywania się do rocznicy tragedii smoleńskiej. Patrioci mają łudzić się, że zwycięstwo PiS w najbliższych wyborach jest nieomal pewne. Mają nie dostrzec okazji do pokrzyżowania planów grupy trzymającej władzę. Wiara w łatwe i pewne zwycięstwo na jesieni to metoda razwiedki, by przeczekać kolejny niebezpieczny dla niej okres początku kwietnia. Nie muszę dodawać, że gdy niebezpieczeństwo minie, powrócą bezpardonowe ataki na Jarosława Kaczyńskiego, a sondaże i ostateczny wynik wyborczy znowu wrócą do normy. Koniec cytatu. W ostatnią niedzielę do Warszawy zjechało się kilkadziesiąt tysięcy ludzi w bojowych nastrojach. Jarosław Kaczyński nie przedstawił wcześniej jednak żadnego konkretnego planu i nie wyartykułował konkretnych żądań, z jakimi mamy jechać do Warszawy. Zrobiła to jedynie dzielna kobieta Ewa Stankiewicz, która teraz z niewielką grupą osób walczy z przeważającymi siłami HGW. Manifestacje przebiegły pokojowo, za co nawet Kaczyński pochwalił przybyłych. Jaka jednak była reakcja naszych wrogów? Oskarżyli go natychmiast o rozpętanie wojny domowej. Tym to prostym sposobem Jarosław Kaczyński został po raz kolejny prostacko ograny. Nie dość, że zapewnił pokojowy przebieg rocznicy, to jest winny wywołania wojny i zapewne niedługo będzie musiał bronić się przed delegalizacją PiSu. Kampania nienawiści salonu będzie się tymczasem rozwijała w najlepsze. Wybory jesienne przegramy i bez żadnych przeszkód dokona się dorżnięcie watachy. Czy nie lepiej byłoby więc odpowiadać za prawdziwe, a nie domniemane polityczne winy? Piłsudski wybrał właściwie. Panie premierze, najwyższy czas zmienić doradców.